No więc tak, siema, ja jestem Exe, witajcie na kanale Exe, to jest zapowiedź kanału. Ja nazywam się Filip, na tym kanale będą ogólnie gry Battle Royale, właśnie mi się teraz zainstalowała, czyli gra Rocket Royale, więc no będą takie gry Battle Royale, więc zapraszam teraz do gameplayu, ja tam będę gadał, no i elo. Battle Royale, coś w tym stylu. No i tak, nagrywał do was będę właśnie Battle Royale, jakieś inne mm, te, tego typu gry. No i tak, mam już przygotowane intro do filmu, więc będzie intro, będzie outro, więc bardzo dobrze. Ym, zapraszam też na mój drugi kanał. Znaczy może to nie jest taki drugi kanał, jak po prostu tak se tam nagrywam Diabełek i ty. Tam jest dwadzieścia subskrypcji, nagrywam tam inne gry, Hybrid Animals, coś w tym stylu. Kiedyś nagrywałem grę Frag, ale już nie nagrywam. No i ogólnie zapraszam do subowania oczywiście tego kanału, bo dzisiaj jeszcze wleci film właśnie z Rocket Royale. No więc tak, dziękuję wam za oglądanie tego, jakby tej zapowiedzi kanału, więc trzymajcie się, elo.
Kiedy widzi mnie, to chce podbić sama. Dwa razy.